W Rawie Mazowieckiej drugą kadencję rozpoczęła Rada Seniorów. Czym tak naprawdę Rada Seniorów się zajmuje?
Rada Seniorów jest takim organem wspomagającym, bo funkcja tej Rady Seniorów to jest opiniodawcza, doradcza, inicjatywna. Oczywiście Rada Seniorów przede wszystkim ma na uwadze reprezentowanie swojego zdania, stanowiska, doradztwa dotyczącego mieszkańców Rawy, ale przede wszystkim tej najstarszej grupy mieszkańców Rawy, czyli seniorów. I bardzo dobrze, że Rada Seniorów istnieje, bo są to ludzie, którzy osiągnęli pewien wiek, ludzie z doświadczeniem nie tylko życiowym, ale i zawodowym, ludzie, dla których już praca zawodowa, aktywna praca zawodowa już nie istnieje. Ludzie, którzy są świetnymi obserwatorami potrzeb środowiska, mający więcej może czasu na tą obserwację, bo nie ma tej gonitwy dnia codziennego, mają czas na rozmowy, na wymianę poglądów i dlatego też ten organ doradczy taki dla pana burmistrza, dla Rady Miasta jest bardzo ważny.
Pani Tereso, to jest tak, że wcześniej seniorzy byli trochę niezauważeni w naszym mieście?
To znaczy, proszę pani, nie mogę tego powiedzieć, że byli seniorzy niezauważeni, że nie brano sobie do serca spraw seniorów. Powiem, że to było takie wypośrodkowanie tematów. Z jakiego względu? Z tego względu, że przez 4 lata naszej kadencji toczyliśmy walkę o zdobycie pomieszczeń. W końcu udało się, fakt, że dopiero pod koniec pierwszej kadencji to się udało, a otwarcie tego lokalu było już za kadencji nowej Rady Miasta. I nie mogę powiedzieć w ten sposób, że byli odsuwani seniorzy, bo bym skłamała. Nie, nie byli. Tylko może powiem tak, że nie aż tak gorliwie były rozpatrywane sprawy seniorów. Nie było takiego och, ach, bo seniorzy. Naprawdę musieliśmy się mocno starać, żeby przepchnąć pewne sprawy. Myśleliśmy w pierwszej kadencji, że to będzie pomieszczenia bardzo fajne, ładne i że to będzie rodzaj klubu seniorów.
Klubu Seniorów, żeby każdy senior, wszystkie środowiska seniorów, do jakiego stowarzyszenia by nie należeli, żeby mogli korzystać z tego klubu, żeby w określonym dniu zgłosić się, czy zasugerować, że chcą się spotkać, czy omówić książki, czy pograć w jakieś gry, czy nawet usiąść, herbatę wypić i a ty jakie leki bierzesz, a tobie co dolega, ojej, jak dobrze, bo mnie to nie dotyczy. Takie typowo życiowe sprawy związane z seniorami. I w tej kadencji będziemy z kolei o to walczyć. Pomieszczenia są piękne, bardzo ładne. Otwarcie było tego domu dziennego pobytu, bardzo ładne pomieszczenia, ale to są pomieszczenia dla określonej grupy. Tak jak powiedziałam, każdy tam z seniorów z miasta czy jakaś grupa nie będzie mogła. I pierwsza sesja inauguracyjna była w zeszłym tygodniu, a pierwszą sesję roboczą mamy 9 kwietnia. Zaprosiliśmy panią dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, żeby przedyskutować sprawę ewentualnego udostępnienia w jakiś określony dzień, czy w jakąś określonej godzinie, żeby inna grupa seniorów mogła skorzystać z tych pomieszczeń. Natomiast również padła na tej pierwszej inauguracyjnej sesji propozycja zainstalowania tam, postawienia na placu ławeczek, altanki, no ale to jest z kolei jeszcze inna sprawa, bo gdybać i marzyć sobie można, tylko to trzeba przeprowadzić rozmowę z właścicielem terenu, czy na to pozwoli, jakie ma zdanie, a może by jeszcze coś innego wniósł właściciel tego terenu. Także będziemy również rozmawiać z panią pastor, panią Radacz. I to jest, myślę, tak jak rozmawialiśmy, no tak prywatnie, no bo to na tej sesji inauguracyjnej nie było możliwości, że tym się chyba zajmiemy. W tej kadencji jeszcze również tak rozmawialiśmy, że musimy się przestawić na taką bardziej ścisłą współpracę ze wszystkimi stowarzyszeniami, które mają wśród swoich członków seniorów. Amazonki, Polski Związek Rencistów Emerytów,
Uniwersytet Trzeciego Wieku.
To oni, to z nimi to się bardzo dobrze współpracuje i w ogóle tam fajnie, ale też oczywiście warsztaty terapii zajęciowej, bo tam też mają dorosłych. I Fundacja Obudźmy Nadzieję. Tam też. No i teraz doszła nam właśnie pan z Fundacji AA Szansa. To też tam jest kilku seniorów i też taka współpraca, także zacieśnimy. Bo wie pani, jeden ma taki pomysł, drugi ma taki pomysł, a trzeci ma jeszcze lepszy pomysł. A może tak zebrać te wszystkie pomysły i będziemy nad tym pracować.
Mhm. W Rawie Mazowieckiej dużo jest barier dla seniorów. Zauważacie Państwo to na co dzień?
Zauważamy, bo już na samym początku naszej działalności w pierwszej kadencji zgłaszali się do nas seniorzy na przykład tak, że przydałoby się więcej ławeczek w lasku, że przydałoby się więcej ławek na tej trasie, gdzie są poustawiane sprzęty do rehabilitacji, bo poćwiczyć, a później usiąść. I myśmy to sygnalizowali i to było robione, ale są również inne bariery. Są takie bariery, których na przykład Rada Seniorów nie jest w stanie przeskoczyć, ale mieliśmy co raz w miesiącu we wtorki dyżury, w każdym miesiącu jeden wtorek od 8:30 do 10:00. I powiem pani, że były telefony, były zgłoszenia osób, które przychodziły, na przykład jakąś poradę prawną to myśmy kierowali, no my nie załatwimy tego, bo nie jesteśmy prawnikami, ale kierowaliśmy do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, tam jest prawnik, czy na ulicy Kościuszki 5 tam są dyżury prawnika i w takiej sferze też no, kierowaliśmy ludzi.
A jeżeli ktoś, <clears throat> jakiś senior, po wysłuchaniu naszej dzisiejszej rozmowy, będzie chciał skontaktować się z Państwem, włączyć się w działalność Rady Seniorów, środowiska seniorów w Rawie Mazowieckiej, gdzie Was szukać?
Proszę pani, od 9 ustalimy dyżury. Każdy członek Miejskiej Rady Seniorów będzie miał przypisany dyżur od godziny 8:30 do 10:00 w pierwszy albo drugi wtorek.
Mhm. Gdzie szukać ogłoszeń takich?
Na tablicy informacyjnej Miejskiej Rady Seniorów. No i na pewno damy również informację, jak już będziemy mieć, damy informację taką do mediów.
Do mediów. Mhm. To ważne chyba, żeby nie pozwolić przestać być aktywnym seniorom, prawda?
Aktywność powoduje to, że czujemy się potrzebni i czujemy się młodo. Dzięki tej aktywności.
Dokładnie.
Nie czuje się upływającego czasu, bo człowiek aktywny, chociaż nie jest aktywny zawodowo, ale jeśli jest jego potencjał wykorzystany, czuje się potrzebny, dowartościowany i włącza mu się myślenie na dużych obrotach, bo jeśli się robi coś nie tylko dla siebie, ale dla innych, to stanowi dużą motywację do działania.